Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i przychodzę dzisiaj do Was z testem, testem sukienek tak naprawdę takich na lato, między innymi takie jak właśnie mam tą na sobie. E, trochę sobie ich kupiłam, obok mnie tutaj leżą dwie paczuszki właśnie z Bershki, jeszcze też mam e, parę sukienek z Bershki, które po prostu gdzieś tam sobie e, kupiłam, czy to stacjonarnie, czy po prostu wcześniej, więc zaraz je po prostu wszystkie przymierzę i powiem Wam, czy są fajne, jak ten krój się prezentuje i nie tylko taką po prostu moją opinię na ich temat, podam Wam również tutaj ich nazwy, ceny, kody, tak naprawdę numer ten referencyjny, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, a ja zabieram się do tak naprawdę mierzenia, testowania. I zacznę od pierwszej sukienki w takim różowym kolorku. Wszystkie sukienki będą z Bershki, więc już Wam tutaj nie będę przy każdej powtarzała. Tak się ona prezentuje. Jest ona tutaj taka przez głowę, trochę tak jak niektóre stroje kąpielowe mają. Właśnie z przodu jest taka klasyczna, natomiast z tyłu ma ona tak wycięte plecki, więc teraz ubieram ją i zobaczycie, jak na mnie wygląda i Wam trochę o niej opowiem. Moi drodzy, więc tak się prezentuje pierwsza sukienka na mnie. Z przodu jest ona właśnie taka fajna, klasyczna, ale plecy po prostu są genialne, bo są takie fajne, wycięte, więc jeszcze teraz uwaga, uwaga, robimy taki ala wybieg. Ok, moi drodzy, więc tak się ona na mnie prezentowała i teraz czas na moją taką ogólną ocenkę, więc ja jej daję, wydaje mi się, że takie osiem na dziesięć, ze względu na fakt, że jest ona fajna, ale jest ona właśnie klasyczna, te dziesiątki i dziewiątki są przeznaczone na takie, wiecie, mega, mega kozackie sukieneczki, a ta należy do takich bardziej zwykłych, więc jest ona ładna jak najbardziej i w ogóle, choć minusem jest to, że ona się tak jak widzicie tutaj trochę już zaczęła podnosić, jak ja się ruszam i tak zwijać, co niekoniecznie wygląda jakoś najładniej, ale to jest takie dość normalne przy tego typu sukienkach, więc po prostu trzeba ją co jakiś czas obciągnąć. No i ogólnie moja ocenka to jest właśnie osiem na dziesięć i dodatkowo jeszcze weźmiemy, zrobimy jury. Akurat moja mama mnie nagrywa, więc może przy okazji powiedzieć swoją jakąś opinię i też ocenkę, mamo.
No, takie sukienki tego typu bardzo mi się podobają. Są klasyczne, eleganckie. Dodatkowe punkty daję tej sukience za tył. Plecy są po prostu bardzo efektowne. Wow, podoba mi się. dziewięć punktów.
No więc to jest ocena mojej mamy. Kolejna sukienka, która tak naprawdę mega, ale to mega zainteresowała mnie, jeżeli chodzi o jej krój, ponieważ jest ona w takim beżowym kolorku, ale też występuje w czarnym. Ja wzięłam akurat beżowy i z przodu jest to taka klasyczna, zwykła sukienka, ale z tyłu jest ona tak pięknie wycinana. Tutaj z góry trochę nam tak naprawdę imituje, można powiedzieć, trochę taki ala strój kąpielowy oraz jeszcze zobaczcie, ma tutaj takie ala majteczki takie wystające, co mi się mega spodobało, więc stwierdziłam, że ją właśnie kupię, żeby zobaczyć, jak to tak naprawdę prezentuje się w rzeczywistości, więc ją przymierzam. Okej, moi kochani, więc tak się prezentuje Sukieneczka tak naprawdę numerek dwa na mnie. Z przodu znowuż mamy to samo, czyli jest klasyczna, ale tutaj mamy mega, mega ładne plecki, takie wycięte, yy, które tak się prezentują, więc jeszcze takie, wiecie, macie dokładniejsze. Ok, więc tak ona wygląda jeszcze tutaj na mnie i ogólnie to moja ocenka to jest takie siedem na dziesięć po tej kiecce, naprawdę po tej sukience. Spodziewałam się czegoś takiego mega, mega wow, a wcale nie ma tego wow, więc dlatego moja ocenka to jest e, definitywnie siedem na dziesięć. No i teraz jeszcze ocenka mojej mamy.
Ja bym podobnie oceniła ją na siedem punktów, ponieważ no, jest taka zwyczajna. Myślałam też, faktycznie spodziewałam się czegoś więcej po niej. Kolor też nie jest jakiś oszałamiający, fason też przeciętny, więc niech będzie siedem.
No, widzę, że mamy dzisiaj teraz zgodność akurat z moją mamą. Ostatnia sukienka, którą już tutaj sobie wcześniej kupiłam, dlatego jest ona e, odpakowana. Tak się prezentuje, jest ona w takim prześlicznym białym kolorku. Spodobał mi się ten krój, ponieważ zobaczcie, ona jest tak tutaj wycięta zarówno z tyłu, jak i z przodu, więc jestem ciekawa, jak to się będzie prezentowało właśnie na osobie. E, dodatkowo jest ona właśnie taka biała i ma jeszcze takie, e, można powiedzieć, takie ażurkowe kwiatki, co wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądało na skórze, ale czy na pewno będzie tak fajnie wyglądało, to się zaraz przekonamy, jak ją ubiorę.
Tak się prezentuje.
Prezentuje tutaj kolejna sukieneczka na mnie, tym razem ta taka biała z tymi wycięciami. Powiem Wam, że jej byłam naprawdę mega, mega ciekawa, ale chyba też się spodziewałam czegoś więcej, więc ja bym tutaj tak dała yy, siedem i pół, bo jakoś naprawdę, w sensie wydawało mi się, że to będzie jakoś fajnie na mnie leżało, może ze mną jest coś nie tak, ale yy, ogólnie sukieneczka jest naprawdę ładna i podoba mi się, ale no tak jak wspomniałam, spodziewałam się czegoś więcej, ale jeszcze zobaczcie, jak ona wygląda tak na mnie. Ok, moi drodzy, więc tak jeszcze tutaj mieliście, mogliście zobaczyć, jak się na mnie prezentuje. I teraz jeszcze ocena mamy.
Tak, sukienka fajna. Przede wszystkim fajny materiał, wygodny, bawełniany, co ja sobie bardzo cenię. Fajny jest tył, możesz pokazać Oliwkę jeszcze z tyłu. Tak, fajny jest tył, bo wygląda, jakby to były dwie części, jakby to była osobna góra, osobny dół. Tak pokazuje tył, a przód y, robi wrażenie, tak, bo jest sukienką, tak, więc tutaj widać w całości ją, y, że to jednak sukienka, nie, nie dwuczęściowy strój. I ogólnie, jeżeli chodzi o moją ocenę, dałabym osiem punktów, bo mi się podoba, choć patrząc na Oliwkę, wydaje mi się, że jednak jest jej fajniej Fajnie się prezentuje w obcisłych sukieneczkach.
No więc ocenka mojej mamy również mamy zaliczoną i idziemy dalej. I teraz przechodzimy już do sukienek, które mam tutaj w tych moich e, paczuszkach, więc zacznę może e, od tej. Muszę je w ogóle rozerwać, bo powiem Wam szczerze, że specjalnie tego e, nie otwierałam wcześniej, bo chciałam, wiecie, taką moją pierwszą reakcję na te sukienki e, zrobić tutaj przy Was po prostu, więc e, rozrywam, ale mocny klej. E, już prawie. Jejku, ja już widzę te kolory, bo trochę poszalałam i specjalnie zamówiłam takie sukienki, których byłam ciekawa, ale nigdy ich wcześniej nie zamawiałam, bo jakoś tak nie byłam ich pewna. I zacznę tutaj od, zobaczcie, już tych kolorów, po prostu kozackie kolory już tak świecą. I może zacznę od tej takiej zielono-neonowej sukienki w takim mega prześlicznym kolorku. Prezentuje się ona tak, jest ona właśnie taka trochę, chciałam powiedzieć satynowa, ale w sumie to nie jest satyna i mega ładnie wygląda, ma taki motyw takich liści, takiej palmy trochę, jest właśnie ona taka zielono-żółta, taka trochę neonowa, więc jestem ciekawa, jak ona będzie się na mnie prezentowała. Moi drodzy, kolejna sukieneczka, tym razem taka genialna, mega mi się podoba ten kolor i to jest, moi drodzy, dziesięć na dziesięć moje. A już Wam tłumaczę od razu dlaczego. Otóż pomimo tego, że ma ona taki dość klasyczny krój, to ten kolor jest po prostu właśnie tą petardą, on po prostu zwala z nóg, to jest to, o czym właśnie mówiłam, co powinna mieć te sukieneczki, żeby dostać ode mnie dziesiątkę, więc nie muszą mieć nawet, wiecie, jakiegoś kroju nie wiadomo jakiego, ale ten kolor i ten wzór po prostu robił robotę, więc zobaczcie jeszcze, jak to na mnie wygląda. Więc tak to się na mnie prezentowało. Jeszcze teraz proszę bardzo, czas na ocenę mojej mamy.
Więc tak, ja w takich, takim kroju Oliwkę właśnie najbardziej lubię. Ma fajne, fajną figurkę, fajnie się prezentuje. Dodatkowo tutaj faktycznie Oliwka już wspominała o tym kolor. Kolor jest po prostu, nie wiem, czy on tak na filmie jest widoczny, ale w rzeczywistości uwierzcie, że jest po prostu naprawdę super letni, rzucający się w oczy, tak neonowy, do opalenizny, tak na lato. Uwielbiam takie kolory, więc dla mnie też bardzo wysoko, dziewięć nawet, tak dziewięć na dziesięć niech tak będzie.
Kolejna sukienka, w sumie dwie zostały, zacznę od tej, gdzie totalnie, ale totalnie zaszalałam i stwierdziłam, że kupuję ją tylko i wyłącznie po to, żeby ją przymierzyć i zobaczyć, jak to się będzie na mnie prezentowała, bo po prostu no, byłam jej mega, mega ciekawa. Tak się ona prezentuje, w ogóle już sam kolor jest mega intrygujący, bo jest on taki różowo, taka trochę fuksja z takim srebrnym brokatem, taka srebrna nitka.
Nie wiem nawet, jak do końca mam to złapać, ale ma ona tutaj z przodu, zobaczcie, takie kółeczko. Z tyłu tutaj ta góra ma jeszcze taki ściągacz oraz tutaj mamy tak naprawdę dół, jeszcze ona jest tutaj na zameczek. I tutaj mamy jakiś chyba taki sznurek, żeby tak dookoła sobie przy brzuszku przewiązać, więc ja nawet za bardzo nie wiem, jak się zabrać za ubranie tego, w takim znaczeniu nie wiem, jak ten sznurek ma tutaj iść, ale to zaraz ubiorę i Wam więcej powiem.
Moi drodzy, tak się prezentuje kolejna sukienka i ja tutaj na dzień dobry mówię dziesięć na dziesięć, ponieważ tak jak szczerze Wam przyznam, że totalnie nie wierzyłam w tą sukienkę, zarówno w tą, jak i w tą taką pomarańczową, którą zaraz ubiorę. Tak, teraz mi się na przykład mega ona podoba, jest ona właśnie taka fajna wieczorowa, więc ode mnie definitywnie dziesięć na dziesięć już bez zbędnego gadania. A teraz uwaga, uwaga, ocenka mojej mamy.
Ja chyba bym dała dziewięć. Faktycznie sukienka jest z taką ozdobną nitką tak włączoną, więc jak najbardziej na wieczór się nadaje. Jest no, na pewno taka inna, tak.
No więc moi drodzy, jeszcze Wam zapomniałam z tego, z tej radości, bo mega mi się ona podoba, pokazać Wam to jak, po prostu jak ona na mnie wygląda, więc proszę bardzo. I ostatnia sukienka z tej paczki, również totalne szaleństwo, w takim prześlicznym pomarańczowym kolorku. Tak się ona prezentuje, z tego co widzę, to jest ona taka dość yy, prześwitująca, co możecie nawet zauważyć, że mi tutaj bransoletka prześwituje. I jest ona właśnie tutaj związana, yy, zarówno tutaj właśnie yy, tak naprawdę w biuście, jak i tutaj tak na brzuszku jest tak fajnie przewiązana, więc byłam ciekawa, jak to się będzie prezentowało na osobie, dlatego też to zamówiłam, więc ja się po prostu nie mogę doczekać, aż to ubiorę.
Teraz mam tą pomarańczową sukienkę na sobie. Moim zdaniem to jest chyba, jak na ten moment, bo jeszcze mi zostało parę sukienek do przymierzenia, najgorsza sukienka, w sensie najmniej mi się podoba. Nie wiem, może po prostu mi ona nie pasuje, może na kimś innym by wyglądała ładnie, choć mi się totalnie właśnie to nie podoba. I tutaj uwaga, uwaga, ja daję jej dwa na dziesięć, bo to jest totalnie, ale to totalnie nie to. I zamówiłam ją właśnie, żeby ją tak bardziej przetestować, ale teraz już wiem, że na pewno bym jej nie zamówiła drugi raz. Ale jeszcze zobaczcie na takich przebitkach, trochę tak to nazwijmy, jak to się po prostu na mnie prezentuje. Więc tak to wygląda. Jeszcze teraz ocenka mamy.
Więc tak, to zdecydowanie nie fason dla Oliwki. Kolor fajny, tak, bo jest taki neonowy, pomarańczowy, choć dla mnie chyba za intensywny już i jeżeli chodzi o fason, kompletnie Nie podoba mi się tak, jeżeli chodzi, może faktycznie na kimś innym by się lepiej prezentował, jeżeli chodzi o Oliwkę. Na pewno zdecydowanie więcej mierzyła sukienek, które mi się bardziej podobały. Ta, zwłaszcza że tył jest taki zupełnie klasyczny, prosty przód. No coś się dzieje, aczkolwiek nie do końca nam się to podoba. No więc bardzo słabo, też trzy na dziesięć.
No i moi drodzy, teraz przechodzimy już do tej paczuszki. Również muszę zacząć od tego, żeby ją rozpakować. Dobra, trochę mi się rozerwała, nie tak jak się powinno. Zaraz oczywiście to pozbieram. I uwaga, uwaga, tutaj mamy również różne, różniste kolory, ale chyba tym razem jednak są mniej szalone, mam na myśli przede wszystkim te. Ale je zamówiłam, bo również byłam ciekawa, więc zaczynamy. Zastanawiam się, czy zacząć od tego bardziej czegoś szalonego kolorystycznie, czy nie, ale skoro już to trzymam, to możemy od tego zacząć. I jest to taka prześliczna, satynowa sukienka w takiej pięknej kolorystyce, tak naprawdę zarówno taka fuksja i tutaj ona tak prześlicznie przechodzi w pomarańczowy kolor. W ogóle mam podobny no, górę od stroju kąpielowego tutaj pod spodem, również w podobnej kolorystyce. Mega mi się to podoba, jest to o takim dość prostym kroju, zarówno tutaj z tyłu, jak i z przodu. Jedyne co, to zamówiłam sobie rozmiar S, a wydaje mi się takie dość duże, ale może to, może mi się tak tylko to wydaje, więc przymierzam ją i moją opinię zaraz usłyszycie. Moi drodzy, następna sukienka, która tak się prezentuje. Więc tak ona wygląda. Powiem Wam szczerze, że to jest moim zdaniem po prostu za duży rozmiar. Byłam mega, mega jej ciekawa, bo mi się tak sukienka podobała od dłuższego czasu, ale nie było X S, dlatego wzięłam S, no i widać rezultat tego właśnie, że wzięłam właśnie sobie S. Jest to po prostu na mnie za duże. E, aczkolwiek wydaje mi się, że może jakby była w mniejszym rozmiarze, to by ładniej wyglądała, ale ten rozmiar ewidentnie moim zdaniem jest za duży, więc ja temu daję takie sześć na dziesięć ze względu na fakt, że podoba mi się ta sukienka, no ale w tym rozmiarze wygląda to źle. Może jakbym miała mniejszy, może by wyglądało lepiej, ale jak mam oceniać tak naprawdę to, co teraz wy widzicie w tym momencie, czyli tą właśnie sukienkę w tym rozmiarze, no to ja tutaj daję to sześć na dziesięć. W ogóle jeszcze mi tutaj ramionko zaczęło nawet spadać, więc to chyba jest ewidentnie za duże. I jeszcze ocenka mojej mamy.
Sukienka ogólnie fajna, bo ma połączenie dwóch kolorów, tak, fajnie to przejście wygląda. Fason też jest taki fajny, klasyczny, też zarazem elegancki, natomiast faktycznie tutaj ewidentnie sukienka jest dla Oliwkę za duża. Nie daje tego pewnie efektu, jeżeli by była mniejsza, na pewno dawałaby pewnie zdecydowanie lepszy efekt. Czy dla Oliwki też ten fason i kolor? Też do końca nie wiem. Może gdybym zaczęła w tej mniejszej, bym też wyższą cenę dała. Na ten moment daję cztery na dziesięć.
No, więc lecimy dalej. I następna sukienka, taka delikatniejsza, tym razem taka e, biała, w sumie nawet chyba bardziej taka e, delikatnie beżowa, w takie prześliczne kwiatuszki, taka delikatna na co dzień, e, przekładają się tutaj tak przez e, głowę, tak naprawdę, <laughs> tak. E, mega mi się ona podoba, jest ona taka klasyczniejsza i e, jest to taka ładna sukienka. Nie wiem, co ja mogę tam tutaj więcej Wam o niej opowiadać, więc ją ubieram. Moi drodzy, tak się prezentuje ta sukieneczka. Ona również tutaj należy do takich e, klasyczniejszych, tak mi się przynajmniej wydaje, ale jest prześliczna właśnie z takie kwiatuszki. E, mi się podoba i moja ocenka to jest takie osiem na dziesięć, bo właśnie jest ładna, ale też wiadomo, że nie powala jakoś nie wiadomo jak, tak jak była właśnie na przykład moje dziesiąteczki. Więc jeszcze zobaczcie, jak ona wygląda na mnie. No i ocenka mojej mamy teraz.
Klasyczna dziewczęca, w takiej sukience Oliwka lubię. Ja daję wysokie noty dziewięć na dziesięć ze względu na wygodę, prostotę i taka codzienna sukieneczka, fajna.
I przechodzimy dalej, tym razem trochę dla odmiany, tam kwiatki zostawiam na koniec. Zamówiłam taką sukienkę, która jest, yy, która jest taka, że właśnie muszę ją sama obczaić. Okej, moi drodzy, więc mam tutaj taką sukienkę, która ma imitować nam trochę takie te y, chustki, które można między innymi ubierać na głowę i nie tylko, właśnie ma taki tutaj, można powiedzieć, wzór na sobie. Y, jest ona taka właśnie na jedno ramię, y, jest ona też taka trochę bardziej wykombinowana, bo jeszcze ma tutaj takie y, kółeczko z boku, nie wiem, brakuje mi słowa, więc pozostajemy przy nazwie kółeczko. <laughs> No, więc jestem ciekawa, jak się będzie na mnie prezentować, więc ją przymierzam. Moi drodzy, i teraz mamy kolejną sukieneczkę, tym razem taka biała, właśnie taka imitująca trochę tą e, chustkę i w ogóle. Ja sobie tak tutaj chodzę, bo mi akurat pasuje, tak mi się wydaje. E, I zobaczcie jeszcze, jak ona tak na mnie wygląda. Coś, co jest ładne, to tutaj to wycięcie, ona mega, mega ślicznie wygląda, mega mi się to podoba. I ja na przykład tej sukience daję od siebie dziewięć na dziesięć, bo jest ona właśnie mega, mega ładna i szczerze myślałam, że będzie gorsza i też bałam się tego wycięcia w pewnym znaczeniu słowa bałam, ale naprawdę mega ładnie ona wygląda, więc ode mnie dziewięć na dziesięć, a ty, mamo?
Ode mnie też dziewiątka. Fajnie wygląda właśnie to jedno ramię, ten bok, który jest tam fajnie tak ściągnięty, dodatkowo efektownie się prezentuje. Fajny też kolor biały z czarnym połączenie, letnia sukieneczka fajna, mi się podoba.
No więc w ogóle zgadzamy się z mamą, bo i mama dała dziewięć na dziesięć i ja. I ostatnia sukieneczka, doszliśmy już prawie do końca. Jest ona taka właśnie biała, w taki kwiatki, są to chyba Chyba róże, ale nie jestem pewna, tak mi się wydaje. Ma ona również takie zielone listki. Biała, ładna sukieneczka z przodu. Jest ona z takim tutaj również wycięciem, taką łezką. Tutaj ma jakieś takie, jakąś taką kokardeczkę. Jest ona tutaj taka na ramionka z tyłu. Jest ona za to tak tutaj bardziej wycięta na pleckach. Wydaje mi się, że jest ona prześliczna, ale ją tutaj jeszcze ubiorę i zobaczę, bo mega mi się podoba. Więc moi drodzy, tak się prezentuje ostatnia już sukieneczka. Robimy, proszę bardzo, taki ala pokaz. Więc moi drodzy, tak się ona na mnie prezentuje. Jeżeli chodzi o mnie, to moja ocenka to będzie takie osiem i pół albo dziewięć na dziesięć, ponieważ mi się ona mega podoba, aczkolwiek dziesiątki to wiecie, muszą być już takie sukieneczki po prostu mega, mega, mega wow, takie zwalające z nóg, a ona jest taka fajna, uniwersalna, mega wygodna, taka fajna, zwiewna, idealna właśnie na lato. Yy, daję jej mamo ocenkę, jak Ci się podoba ta sukieneczka na mnie.
Moim zdaniem osiem bądź faktycznie dziewięć, dlatego daję jej taką wysoką punktację za to, że jest przede wszystkim ładna, wdzięczna, dziewczęca.
Moi drodzy, więc tak się prezentowały wszystkie sukienki, które zamówiłam. E, wszystkie co do jednej są z Bershki, e, więc mam nadzieję, że ten film Wam się właśnie spodobał, gdzie testuję, mierzę te sukienki, gdzie też wydaję e, moją opinię, bo ja jak mam być taka z Wami szczera, to na przykład nieraz widzę jakieś ładne sukienki o takim nietradycyjnym kroju i się tak waham, czy zamówić, czy nie. E, a tak to właśnie przy okazji też nagrywania tego filmu miałam okazję zamówić te takie bardziej szalone sukienki, nad którymi się jednak gdzieś tam zastanawiałam i pomimo wszystko ich nie kupowałam wcześniej, więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. No i co, do zobaczenia, pa pa!